Czy stare gry są lepsze? Patrząc na wyniki Assassin's Creed Shadows, Avowed, Starter Outlast. Dobra, wiem, wyniki na Steamie są zaniżone, bo Outlast wyszło na platformie Gabe'a dopiero 3 miesiące po właściwej premierze. I jak widać, wyniki sprzedażowe wywołują śmiech jak na gry AAA. Ale tymczasem Bethesda, która wypuściła Starfielda, który był wyśmiewany, ale i tak miał lepsze wyniki niż Ubisoft z Shadows, wypuściła Shadow the Dropa we wtorek 22 kwietnia 2025 roku The Elder Scrolls Oblivion Remaster. Obliviona! Remaster gry sprzed 19 lat. Sprzed 19 lat. Gra, która po 3 dniach ma 3 razy więcej graczy niż Assassin's Creed Shadow. Gra 19-letnia z ulepszoną grafiką bije na głowę współczesne AAA, która prawie nic nie zmieniła. A nie, czekaj. Twórcy zmienili m.in. wybór body type A lub body type B. Ale gracze, jak to gracze, postanowili zmodować grę, aby przywrócić oryginalny wybór między kobietą i mężczyzną. Ale Nexus Mods się to nie spodobało i usunęli moda w przeciągu 30 minut.